Najnowsze dzieło Hideo Kojimy jest niewiarygodnie trudne do jednoznacznego sklasyfikowania. Pewne jest to, że to gra w otwartym świecie z perspektywy trzeciej osoby, bazująca przede wszystkim na eksploracji. Posiada też elementy gry akcji oraz skradanki. Death Stranding to jednak przede wszystkim gra drogi. Podróż jest najważniejszym i nieodłącznym elementem każdego dnia głównego bohatera. Sam Porter Bridges jest kurierem, który został postawiony przed szalenie trudnym zadaniem. U S A wskutek początkowo nie do końca zrozumiałych czynników znajduje się w rozsypce. Teren państwa przypomina krajobraz po wojnie nuklearnej, a pozostali przy życiu spędzają codzienność w niezbyt dużych kompleksach czy w małych obozowiskach. Każdy dzień Amerykanów to przede wszystkim ochrona przed wyniszczającym deszczem temporalnym i unikanie niebezpiecznych, tajemniczych wynurzonych. Co w tym wszystkim musi zrobić Sam? W pojedynkę uratować świat przed postępującą zagładą. Jednak by tego dokonać, najpierw potrzebne jest zjednoczenie narodu, który właściwie utracił swoją tożsamość. Nasze zadanie to przywrócenie łączności na całym kontynencie, czego dokonuje się poprzez dołączenie do tak zwanej sieci chiralnej. Fabuła Death Stranding to dość skomplikowana rzecz, pełna wątków science fiction, równoległych światów, a nawet pewnego rodzaju metafizyczności i mistycyzmu. Wprowadzenie do gry jest długie i oferuje wystarczająco dużo informacji, aby gracz był świadomy podstawowych zagadnień. Jednak to, czy faktycznie zrozumieliśmy historię, weryfikuje dopiero zakończenie. Po drodze spotykamy wielu bohaterów, intrygujących i dobrze napisanych. Fabuła jest niewątpliwie dużym atutem gry, jednak pełne jej docenienie przychodzi właśnie dopiero z napisami końcowymi, do których dotarcie zajmuje minimum pięćdziesiąt godzin. Jako kurier działamy przede wszystkim pieszo, a dodatkowo w szalenie trudnych warunkach, których uczymy się w zasadzie przez kilkadziesiąt godzin. Owszem, po długim czasie pojawiają się w grze pojazdy oraz uproszczona szybka podróż, ale rdzeniem zabawy jest walka o przetrwanie sam na sam z naturą, wynurzonymi oraz mułami, czyli wrogo nastawionymi kurierami, których celem jest przejęcie naszego ładunku. Praca kuriera początkowo zachwyca i nawet pustawy świat sprawia wrażenie pięknego. W samotności pokonujemy kolejne kilometry, wsłuchując się w przepiękną, oszczędnie dawkowaną ścieżkę dźwiękową. Cały czas musimy uważać, by się nie potknąć, nie wpaść do rwącej rzeki czy wąwozu, którego nie zauważyliśmy wcześniej. Każda dostawa to zmagania nie tylko z trudnymi warunkami świata, ale i samym sobą, tym wirtualnym i prawdziwym. Inteligentne planowanie podróży, dobór ekwipunku, obranej trasy czy nawet sposób rozłożenia towaru – to wszystko jest chlebem powszednim każdej dostawy. Nauka wszystkich mechanizmów jest naprawdę pasjonująca.
Praca w terenie to umiejętne dobranie i wykorzystywanie narzędzi. Początkowo pomocne okazują się więc przede wszystkim drabiny i liny. Możemy także korzystać z rzeczy ustawionych i pozostawionych przez innych graczy. To rodzaj lekkiej kooperacji, która po kilku godzinach okazuje się naprawdę kluczowa. Choć nie widzimy innych graczy w świecie, to odczuwamy ich obecność na różne sposoby. Działania nasze i innych mają realny wpływ na rozwój wydarzeń oraz rozwijający się świat. Miło jest widzieć, że interakcje naprawdę mają jakiś sens. W tym aspekcie też jednak nie można zdradzić nic więcej, aby każdy mógł przekonać się o tym samodzielnie. Warto wspomnieć natomiast, że rozbudowa sieci chiralnej bazuje głównie na przekonywaniu konkretnych osadników, aby aktywowali własne nadajniki. Aby to zrobić, musimy oczywiście podnosić z nimi poziom więzi. Robimy to dzięki głównym zadaniom, dostawom, a także dodatkowym, nieobligatoryjnym dla fabuły. Niestety wszystkie zadania poboczne są do siebie dość podobne i niezbyt satysfakcjonujące, ale czujemy się jednak przymuszani do ich realizowania. Dzięki nim bowiem otrzymujemy surowce i niczym w serwisach społecznościowych lajki, które ułatwiają dalszą pracę, możliwość rozbudowy niektórych obiektów i lepsze wyposażenie. Gra jest skonstruowana na tyle chytrze, że w momencie, gdy już poczujemy się silniejsi, na przykład zwiększając swój udźwig, często jesteśmy brutalnie sprowadzani do parteru, a to przez nowy rodzaj zagrożenia, a to nową lokację, do której warunków nie jesteśmy przystosowani. Nie zapominajmy także, że w zasadzie każdy krok musi być tu zaplanowany. Podczas podróży potykamy się o kamienie, ryzykujemy przeprawiając się przez głęboką wodę, niszczymy towar, spadamy z urwisk, dbamy o sprzęt i niemal cały czas łapiemy równowagę przy pomocy triggerów na padzie, zwłaszcza gdy ładunek na plecach jest zbyt wysoki. I wszystko to robi piorunujące wrażenie, bo poziomem realizmu staje na równi z Red Dead Redemption dwa. Jednak przy kilkudziesięciu już godzinach często żmudnej rozgrywki z czasem pojawia się także irytacja. Można śmiało powiedzieć, że nasze reakcje są zgodne z uczuciami Sama i może się to podobać lub nie. Oprócz dość powtarzalnych zadań nieco schematyczna okazuje się też walka. Mijanie lub neutralizacja wynurzonych budzi na początku ogromne emocje, później jednak przyzwyczajamy się do zagrożenia i nawet gdy ewoluuje, reagujemy po prostu na nie coraz ciekawszą bronią. Walka bywa trudna, także przez teren czy warunki atmosferyczne, ale szybko się do niej przyzwyczajamy. Powtarzalność to największa bolączka Death Stranding, przez co tytuł sprawdza się zdecydowanie lepiej w krótszych sesjach. Ale też z drugiej strony zmieniający się świat i odkrywanie kolejnych rejonów ogromnej mapy potrafi wciągnąć na wiele, wiele godzin. Death Stranding przez swoje pomysły, założenia i realizację całego projektu zachwyca niemal na każdym kroku, bawiąc się przy tym z odbiorcą w niewyobrażalnej momentami skali. Znakomicie sprawdza się także system nienamacalnej kooperacji opartej o lajki. Miło jest, gdy spływają od innych graczy za to, że po prostu pozostawiliśmy w wąwozie drabinę. Warto zaznaczyć, że momentami podczas zabawy wpadamy w spore fabularne dziury, gdzie przez wiele godzin nie poznajemy nowych i istotnych faktów o sytuacji na świecie. W innym przypadku otrzymujemy długie partie przerywników filmowych, choć trzeba przyznać, że świetnie zrealizowanych i przypominających często tradycyjne, świetne kino.
Świat gry, choć w dużej mierze pustawy, naprawdę potrafi zauroczyć. Efekty pogodowe, niektóre krajobrazy czy nawet dobrze przemyślane projekty pasm górskich przyciągają oko i zachęcają do eksploracji. Oprawa graficzna i działanie gry stoją na bardzo wysokim poziomie, choć wizualny aspekt jest nieco zaburzony przez surowość klimatu nowych Stanów Zjednoczonych. O Death Stranding można by opowiadać właściwie bez końca. To naprawdę złożona i bardzo zaskakująca produkcja, choć na pewno nie dla wszystkich. Oczekujący łatwej, przyjemnej i nieskomplikowanej rozgrywki raczej nie mają tu czego szukać. Poświęcenie czasu i pełne zaangażowanie w dzieło Kojimy potrafi jednak odwdzięczyć się często z nawiązką. Trudność odbioru tej gry jest jednocześnie jej pięknem, choć bardziej docenią to gracze z delikatną nutką wewnętrznego konesera.